Witajcie w kolejnym przeglądzie tygodnia, w którym podsumujemy, o czym pisaliśmy na łamach serwisu Komputer Świat w ostatnich dniach. Nie przedłużajmy tego wstępu, zapraszam do oglądania. Oczywiście najważniejszym tematem na świeczniku jest nadal trwający za naszą wschodnią granicą konflikt ukraińsko-rosyjski. Po ponad tygodniu ciężkich walk na froncie zmianie nie uległa także sytuacja związana z walką w cyberprzestrzeni. Ponownie przypominamy o szerokich próbach dezinformacji, która w ostatnich dniach przybiera niespotykane do tej pory rozmiary. Weryfikujcie swoje źródła informacji, sprawdzajcie każdego newsa kilkukrotnie, nie dajcie się zwieść. Więcej na temat cyfrowej wojny już we wtorek w kolejnym wydaniu naszego podcastowego cyklu Technicznie rzecz biorąc. Ostatni tydzień stał również pod znakiem coraz szerszego protestu zachodnich firm, producentów i dystrybutorów, którzy w ramach sankcji przeciw rosyjskiej agresji wycofują się z tamtejszego rynku. Nie sposób zliczyć wszystkie tego typu ruchy, jednak co nie uszło naszej uwadze, na tego typu działanie zdecydowali się także przedstawiciele świata nowych technologii. Sprzedaż swoich gier na terenie Rosji i Białorusi wstrzymało studio C D Projekt Red. Rosjanie mają także problemy z zakupami na platformie Steam. Na terenie Federacji Rosyjskiej nie da się już kupić także produktów Apple. Dostawy zawiesiło dziesiątki producentów, wśród nich Samsung, Intel, A M D, Microsoft, Siemens, Cisco, PayPal i wielu, wielu innych. Rosyjska gospodarka ma za sobą niezwykle ciężki tydzień ze słabnącą walutą, niezliczoną ilością sankcji, szybującymi w górę cenami i przerwami łańcuchów dostaw. Ograniczenia odczuwalne są już dla zwykłych obywateli i wiele wskazuje na to, że to właśnie oni w dużej mierze ponoszą negatywne konsekwencje eskalacji konfliktu. To był bardzo zły tydzień także dla wszystkich miłośników awiacji. Smutny los spotkał prawdziwą legendę lotnictwa. Największy samolot świata Antonov A N dwieście dwadzieścia pięć Mrija został zniszczony w ataku rosyjskich wojsk na lotnisko w Hostomelu. Informacja ta została niestety potwierdzona zarówno przez pracowników firmy Antonov, jak i ministra spraw zagranicznych Ukrainy Dmytro Kulebę. Mimo wcześniejszych deklaracji producenta samolotu o tym, że jej los nie jest jeszcze przesądzony, wiemy już teraz na pewno, że maszyny nie uda się odbudować. Według dostępnych informacji A N dwieście dwadzieścia pięć miał spłonąć po piątym nalocie Rosjan. Potwierdzać mają to zdjęcia uzyskane z ukraińskiego drona, na których wyraźnie widać płonący samolot. Niestety była to jedyna konstrukcja tego typu na świecie. Co prawda w zakładach Antonowa zbudowano jeszcze jeden egzemplarz, ale nigdy go nie dokończono. Nie ustają także działania kolektywu Anonymous. Hakerzy kontynuują swoją działalność skierowaną przeciwko Rosji i Władimirowi Putinowi. Niedawno informowaliśmy o akcji Anonymous, w ramach której każdy internauta miał wyszukać w Google Maps restaurację bądź też firmę znajdującą się na terenie Rosji, a następnie dodać komentarz z informacjami o tym, co dzieje się w Ukrainie. Użytkownicy sieci zareagowali na ten pomysł tak, jak można było się tego spodziewać.
Liczba wystawionych opinii rosła w gigantycznym tempie. W ten sposób możliwe byłoby ominięcie cenzury rosyjskich mediów, w których niestety nie ma żadnych szans na podanie prawdziwych informacji z frontu. Niestety tego typu zachowania, a więc masowe wystawianie opinii, jest sprzeczne z regulaminem map Google'a. Z tego powodu jej twórcy musieli wprowadzić pewne ograniczenia. Działania Google spotkały się z krytyką, choć z drugiej strony można było przewidzieć, że dokładnie tak będą wyglądały. Google od zawsze w ten sposób podchodzi do podobnych akcji, więc nawet inwazja Rosji na Ukrainę nic w tej kwestii nie zmieniła. Jakkolwiek oceniać działania Anonymous, pamiętajcie o jednym: kolektyw ze zdecydowaną pewnością nie będzie prosił Was o wsparcie finansowe, a przestępcy już i w ten sposób próbują wyłudzić od nieświadomych internautów środki pieniężne. Pomóc Ukrainie można na wiele innych sposobów. Linki do zbioru zweryfikowanych akcji humanitarnych znajdziecie pod tym materiałem. Na dziś to wszystko. Jak widzicie, kolejny przegląd tygodnia ponownie został zdominowany przez w zasadzie jedno wydarzenie. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej będziemy mogli wrócić do naszej codziennej, że tak się wyrażę, rutyny i zacząć z powrotem informować Was o ciekawych zapowiedziach sprzętu, nowościach w świecie nowych technologii, no generalnie dużo milszych tematach niż ten, który nam towarzyszy od mniej więcej tygodnia z hakiem. No ale jest jeszcze jedno wydarzenie miłe przynajmniej dla nas. Dzisiaj świętujemy stutysięczną subskrypcję na naszym kanale wideo. Na takie oficjalne świętowanie tego wydarzenia przyjdzie jeszcze lepsza pora, ale dziś w imieniu swoim i całego naszego wideo zespołu dziękuję każdemu z naszych widzów za to, że jest z nami. Widzimy się w kolejnych materiałach niebawem. Do zobaczenia.